Dzień doberek, dzień doberek. Vlogmas, dzień 17. Jak ten czas leci? Słuchajcie, teraz to już nie ma ściemniania. Trzeba zrobić listę rzeczy, które trzeba jeszcze zrobić. <laughs> Zrobić, żeby sobie tak rozłożyć to w ciągu tygodnia, żeby nie mieć potem ciśnienia. A ja dzisiaj zabieram się za krem do tortu orzechowego. U nas w domu ten tort zawsze się piekło z kremem kawowym, bo idealnie on pasuje smakiem do tego biszkoptu orzechowego. Idealnie pasuje ten krem kawowy. I teraz może niektórzy mnie zhejtują, ale ja będę robiła ten krem na bazie masła i jajek. To są jajka od moich kurek, które dokładnie umyłam i sparzyłam wrzątkiem. Więc tutaj nie ma żadnej obawy. Biorę też masło, cukier, Danusia bez komentarza. Zaparzyłam sobie kawę naturalną, mieloną. I słuchajcie, nie ma tutaj ilości, nie będę podawała, bo ja sobie zawsze tej kawy parzę więcej i potem próbuję, czy już mi starczy tej kawy do tego kremu, czy już taki chcę zostawić, czy nie. I słuchajcie, to są całe składniki na krem. I teraz jeszcze jedna rzecz. Wszystkie składniki muszą być w temperaturze pokojowej, czyli masło, jajka i ta kawa oczywiście też, bo gdybyśmy zaczęli lać do kremu kawę gorącą, to na pewno by nam się krem zwarzył. Więc Ja tutaj teraz będę znowu działała na dwa roboty, żeby było szybko, a chcę zrobić ten krem i przełożyć te blaty tym kremem, wynieść do chłodnego, żeby to mi się ładnie ściągnęło i wtedy dopiero będę wykańczała ten tort, żeby on nie był taki, wiecie, latający. Więc zabieram, biorę sobie takie dwie kostki masła, one są po 200 gram. Ja zazwyczaj do takiego tortu brałam jedną kostkę 25 gram, ale tort jest duży, chcę go trochę podekorować, a jak mi krem zostanie, to ja wiem, gdzie go wykorzystam. Więc dwie kostki masła. A tutaj wbiję sobie 3 całe jajka. I teraz według naszego przepisu na każde jajko daję łyżkę cukru, dwie łyżki cukru, ale ja tutaj nie chcę, żeby to było za słodkie, więc to będą płaskie łyżki. Na jedno jajko, na drugie jajko i na trzecie jajko. Teraz będę ubijała na puch masło, a tu będę ubijała na puch jaja z cukrem. Jak mamy tak pięknie na biało ubitą masę, same masło i ubite są jaja z cukrem, to teraz włączę znowu robot i będę delikatnie, cienką stróżką wlewała te jajka do kremu, który będzie cały czas.
Masło z jajkami i z cukrem ubiło się na piękną, puszystą pianę. I teraz, kochani, będę dodawała kawę. Ja sobie będę tutaj najpierw tak delikatnie dawała same te ziarenka, bo one nadadzą nam najwięcej smaku i spowodują, że krem nam się nie zważy. Więc opuszczam nasz... Masa pięknie się udała. Moje blaty są wystudzone. Mam taki, słuchajcie, mam taki nóż strunowy do przecinania, ale jakoś mi chyba lepiej idzie tym nożem, więc kroję. Dobra. Zobaczcie, tak wygląda biszkopt w środku. Jest puszysty i bardzo mięciutki i wilgotny, nie trzeba go niczym nasączać. Musimy zrobić to z drugim.
Taka baza tortu idzie teraz do schłodzenia. <laughs> Do schłodzenia, a resztę będę robiła, jak wrócę od mamuni. Więc dla mnie za kilka godzin, a dla Was za chwilkę. Dobra.
Tort orzechowy na święta Boni jest skończony. I teraz go przykrywam tym, zapinam, bo ma tu takie 4 zapięcia i wyląduje w zamrażarce. Tak jak już mówiłam, ciasto z zamrażarki jest jak świeżutkie po wyjęciu, więc czemu sobie nie ułatwić życia? Na dzisiaj kończę, kochani, ten vlog. Życzę Wam miłej niedzielki i do juterka. Pa, pa!